Tutaj mniej więcej, co on tutaj może posiadać. Praktycznie nic ciekawego, ale dość tutaj stylowy Siemens z tego okresu czasu, jak widzicie. Dość ciekawy. Tu jeśli chodzi o antenkę, to niestety w tym przypadku nie jest odkręcana, nie jest wymienna tak w szybki sposób, żeby ją odkręcić. Pewnie od wewnątrz może ją wyciągniemy. Tu widzicie klawisze ściszenia, pogłaszania. Po drugiej stronie jakiś klawisz skrótowy. Co ciekawe, telefonik tutaj posiada podczerwień u samej góry. Tu nie mamy nic. Tutaj oczywiście na przedniej ściance otwory na nasz głośniczek od rozmów. Na samym dole otwory na nasz mikrofonik i tutaj port ładowania. Na tylnej ściance tak samo otwory na główny głośnik. Tutaj wypisany jest marka Siemens. I taki otwór widzicie w głąb obudowy. Jest to tutaj oczywiście otwór naszej anteny zasięgowej. No w tym przypadku dzięki tym antenom zasięgowym, takim właśnie widzicie widocznym na zewnątrz, takie telefony tutaj zbierały bardzo dobrą jakość zasięgu. Teraz pokażę Wam tutaj pod baterią, jak to wygląda, dokładne informacje naszej baterii. Ale tutaj będzie ciężko Wam zobaczyć informacje, bo jak widzicie, ale może zobaczycie, widzicie takie cyferki, coś tam widać. I informacje na naszej tutaj nalepce e-mailowej. Siemens S dwadzieścia pięć, wyprodukowany w Niemczech. No i tutaj dokładnie jeszcze jakieś informacje ogólne, fabryczne. Tu jeśli chodzi o zapinkę slotu karty SIM, tu widzicie, dość fajnie się odpina i zapina, taka blokada. No i teraz zajmiemy się tutaj demontażem i montażem tego Siemensa z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. I ściągamy tutaj tylną klapkę wraz z baterią, bo jest połączona. Tutaj zobaczcie, są dwie blokady, ale te blokady są tutaj niestety uszkodzone. No i bateria, widzicie, już się tutaj nam tutaj rozłącza od naszego tylnego korpusu. Tu u samej góry widzimy też są dwa, dwie blokady, które też są troszkę już uszkodzone. My spróbujemy sobie to podwadzić, to wszystko. Tutaj najlepiej od samego dołu. Zobaczcie, tu jest bardzo wszystko już kruche, rozsypane. No to telefon troszkę już przeżył, widzę. Pewnie nie jeden upadek, tutaj nie jedno, nie jeden demontaż. Pewnie ktoś nieumiejętnie tutaj szalał. No i uszkodził naszą budowę, ale widzę, że telefon naprawdę bardzo jest solidny.
Tutaj widzicie, ściągnąłem sobie już nasz cały przód. Tu mi się odłączyła nasza tasiemka. A ta tasiemka tutaj była pewnie tutaj w tym miejscu. W tym miejscu mi się odłączyła. Najpierw sobie przejdziemy do przodu, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Tu jest pierwsza płyta. Wyciągamy sobie delikatnie z dwóch stron. No i tu zobaczcie, już mamy nasz wyświetlacz. Bardzo ciekawa płytka przednia tego Siemensa. Tak obrazowo Wam tu pokażę. Tasiemka, która łączy drug-, drugą tutaj płytę główną. Tutaj sobie odłączamy naszą, nasz wyświetlacz z jednej, tutaj z drugiej strony. Zobaczymy, czy, czy w ogóle tu jest wymienny. No w tym przypadku widzicie, jest niewymienny nasz wyświetlacz. Tu jest wszystko połączone wraz z płytą główną. Jak widzicie, tu jest tysiące e, lutowań naszą lutownicą. Musimy każdy tutaj pin. Jest naprawdę ich bardzo dużo. Może tysiące nie ma, ale sto tu może być aż. Bardzo dużo do lutowania. Tu może jakiś chip wygląda, ale to pewnie nie jest jakiś chip, tylko tutaj widzimy jakiś metal, który osłania pewnie taśmę od naszego wyświetlacza, żeby się tutaj nie łączyło i nie było pewnie zwarcia. No i przechodzimy sobie do dalszych elementów. Tu widzimy nasz głośnik. Głośniczek od rozmów, tutaj dość dużej wielkości. Tu jest połączony z tą ramką osłaniającą na kurz. Tu widzimy miedzianą ramkę, troszkę jest miedzi. Tutaj dość sporej wielkości ten głośniczek, sobie od razu go założymy, by później nam się tutaj nie bałęsał. I przy okazji możemy wymienić nakładkę klawiaturki. No i przechodzimy tutaj dalej, pokażę Wam, co tutaj ciekawego można zobaczyć w tym Siemensie. Tu z samej góry podwadzamy, wyciągamy nasze tu wszystkie zabaweczki. Tu nam się odłączyło, widzę. Tu jest wibracja, która łączy tutaj, tutaj dokładnie w tym miejscu odłączyła nam się. Tu mamy jeszcze na w tylnym korpusiku widzimy złącze naszej karty SIM na samym dole kostkę. E, tutaj jest kostka mikrofoniku, wibracja, jak wcześniej wspomniałem, antenka zasięgowa tu samej góry. No i tu nam wypadł jeszcze klawisz, tutaj boczny, tutaj gdzieś. No i nasza płyta. Tutaj zobaczymy sobie jeszcze płytę. Tu jest nasz głośniczek, taki trochę śmieszny, opancerzo-, opancerzony. Tak śmiesznie to wygląda. Ale każdy tutaj, każda marka miała swój sposób na telefon. Tutaj jest mocowanie w tym miejscu.
naszego głośnika. Tu jest taka obramówka, która blokuje nasz głośniczek. I sobie jeszcze obejrzymy naszą płytę od środka. Tu sobie wymontujemy nasze blaszki mocujące. Tu nam uciekła do tyłu. I tu jeszcze cały przód. Też nam uciekła. No i zobaczmy, jak to wszystko wygląda tutaj wewnętrznie. Bardzo ciekawe tutaj zaprojektowanie wewnątrz tego telefonu. Tu widzimy już markę, czy nie markę, tylko państwo, produkcja Japonia. Tu jakieś takie fajne mikro ciekawe elementy na płycie. Ciekawe, czy to można je w ogóle wymienić. Widzę, że się w ogóle to rusza. To nie, to jest spojone z płytą, ale dość ciekawie tu jest wszystko zaprojektowane. Bardzo ciekawy telefonik, jak widzimy od środka. Tu antenka zasięgowa. No i druga strona, zobaczymy. Jak widzicie, elementów jest bardzo dużo. W tych nowych też jest dość sporo, jak właśnie odsłonimy. Jak da się w ogóle odsłonić, niekiedy się nie da, bo są tutaj zlutowane te blokady tutaj po całej długości, więc nie ma takiej możliwości. Ale w starszych telefonach w większości właśnie jest taka możliwość, żeby zobaczyć, co tam właśnie w środku się znajduje. No jeśli oczywiście macie odpowiednią wiedzę, macie odpowiednie przyrządy, no to już naprawdę, naprawdę trochę kosztuje, żeby po prostu wymienić sobie te elementy, które tutaj odpowiadają za pewne tutaj e, e, za pewne funkcje telefonu, głośniki, czy aparat i tak dalej, i tak dalej, czy zasięgi. No w tym przypadku oczywiście tu nie ma aparatu i tak dalej, i innych rzeczy, ale to na przykład, e, nie wiem, działanie prawidłowe klawiszy, e, tutaj działanie prawidłowe e, głośnika, działanie prawidłowe na przykład mikrofonu i tak znajdziecie sobie pod tym filmem. Hej!